Face. Jeszcze raz, ostatni. A ja przypominam, że te dwie panie, śmiało.
Nieraz będę musiała się patrzeć na jej krzywą twarz, ja pierdolę.
No ja wyszłam z takim pomysłem, może też byśmy sobie trochę posłodziły. Chciałam posłodzić trochę. Ile można być wredną?
Starcie tych dwóch pań, nie tylko słowne, ale i fizyczne, odbędzie się 5 sierpnia na Clout 1 w Warszawie. Możecie kupić bilety, przyjedźcie. Jeszcze raz co chcesz powiedzieć?
Nie da się na nią patrzeć.
To gdzie te twoje oczęta wędrują? Maleńka, gdzie ty się pchasz?
Monika, co chcesz jeszcze raz, czy co?
No tak, oczywiście.
Puścimy ochrona jeszcze raz. Dziewczyny, nie bijemy się. 5 sierpnia Warszawa. Nikita, Monika Laskowska.
Mogę oddać?
Ci nie spadła ta tapeta. O ja pierdolę.
No nie, no bo to wiesz, to waga piórkowa.
No i to by było na tyle. Panie i panowie, brawa. Monika Laskowska, Nikita i to starcie uświetni nam 5 sierpnia na Torwarze w Warszawie. Dziękujemy bardzo za trzeci panel, ale wy się nie oddalajcie, bo na czwartym, oj, będzie się działo.
Wii U, Wii U. Dziękuję za obecność.